Dobrze, modlimy się Apel Jasnogórski Rycerzy Świętego Jana Pawła II w Ukrainie, goście bracia z Polski oraz nasi tutaj kochani braciszkowie też miejscowi. Niech Pan Bóg błogosławi i modlimy się do Matki Bożej.
U mamusi.
U mamusi Janusi w Bedrykowcach.
W domu rodzinnym.
W Bedrykowcach.
Tak.
Dobrze. Maria Regina Mundi, Maria Mater
Ecclesiae, tibi assumus, tui memores vigilamus,
vigilamus, Maria
Царице світу, Маріє, Мати Церкви, ми перед тобою пам'ятаємо, чуваємо, чуваємо. Maria Regina Mundi, Maria Mater Ecclesiae, tibi assumus, tui memores vigilamus, vigilamus.
I prosimy pozdrowienie dla Polski, dla Ukrainy po kilka słóweczek. Prosimy to od brata.
Pozdrawiamy wszystkich Polaków z Ukrainy. Ukraina bardzo przeżywa to, co w Polsce się dzieje. Ludzie płaczą, kapłani no też bardzo modlą się za Polskę, żeby Maryja zwyciężyła, żeby wiara była pogłębiona w Polsce.
Wszystkim szczęść Boże. Pozdrawiamy z Bedrykowiec, z Gródka Podolskiego. Wszystkich. Modlimy się i walczymy za waszą i naszą wolność.
Wszystkim pokój i Bożego miłosierdzia.
Дальше, дальше.
Pozdrowienia wszystkim, zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego i wszystkiego najlepszego.
Mówiąc za Janem Pawłem II, wszelkiego dobra, wszelkiej pomyślności.
Молимося за мир і зростання в чеснотах для всіх українців, поляків, росіян і всіх людей.
Modlimy się za polskich i za ukraińskich. Dziękuję, że przyjechali do ojca Laurenta. Modlimy się za Pawła II, że oni mają takie szansy przyjeżdżać do nas i żeby zapraszam się do Bedrykowa, żeby ludzie widzieli, żeby zobaczyli, jak i co. I dziękuję za miłość, za łaskę, miłosierdzie, żeby Pan Bóg dopomógł się więcej do siebie przygadać ludzi, żeby oni służyli Panu Bogu i byli zakonnicami Pawła II.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczysz, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie
Дякуємо Господу Богу за спільноту, орден лицарів Яна Павла II. Дякуємо за їхнє служіння і за те все, що роблять, що ми бачимо і що є, скажімо, духовно невидиме, особливо молитва. Нехай Господь їм благословить. Вітання для всіх братів, які є в Україні. Pozdrawiamy też w Polsce braci, rycerzy Jana Pawła II i prosimy, aby opieka Matki Bożej była z wami, a dobry Bóg wszystkim wam błogosławił. Dziękuję też za waszą posługę i za ten dzisiejszy dzień, za to, że mogliśmy w naszych parafiach służyć i głosić Słowo Boże przez swój przykład życiowy, przez dzielenie się swoją wspólnotą. Dziękuję też, że mogliśmy tutaj w mamy być i w tym naszym domu rodzinnym nawiązywać taką wspólnotę braci i też chwalić Pana Boga we wspólnej modlitwie. Niech dobry Bóg nam w tym błogosławi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Błogosławi i strzeże, prowadzi i zachowa Bóg Wszechmogący, miłosierny, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajmy w pokoju Chrystusa i w opiece Matki Bożej.
Bogu niech będą dzięki.
Wiwat Jezus!
Totus tuus! Bogu na chwałę.
Bogu na chwałę.